Krwi Chrystusa, rodząca Dziewice, wybaw nas. Mam w pamięci jako cenne skarby drobne gesty moich przyjaciół, rodziców. Przytulenia, dotknięcia, całusy. Małżonkowie mogliby wymienić całą litanię takich gestów wzajemnej troski, oddania, wsparcia, doceniania. Gesty dające życie, wolne od podtekstów, chęci zawłaszczania kogoś, manipulowania kimś, poniżania, oszukiwania, udawania. Taka czystość w myślach, słowach, spojrzeniach, gestach to prawdziwy heroizm, który może zakrawać na idealizm nieosiągalny w obecnych czasach. W tych gestach nieczystych możemy łatwo rozpoznać się jako ofiarę i nad tym warto się pochylić. Potrafimy jednak równie dobrze krzywdzić innych w dziedzinie czystości. Chrystus przelewa swoją krew także po to, żeby oczyścić nasze serca z nieczystości, fałszu, przemocy i lęku. Kiedy mówimy sobie, że to nas nie dotyczy, stawiamy tamę życiodajnemu strumieniowi Bożego błogosławieństwa, pragnącego nas oczyszczać i ożywiać nieustannie. Boża krew chce zrodzić w nas nowe serce, czyste, przejrzyste, uwidaczniające się w każdym geście, spojrzeniu, żarcie, ubraniu. Chce, żeby przez nas prześwitywała Boża czułość, Boża delikatność. Krwi Chrystusa, rodząca Dziewice, odnów nasze serca.